Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wstąpił do pewnej wsi. Przyjęła go kobieta imieniem Marta. Miała siostrę imieniem Maria. Ta usiadła u stóp Pana i słuchała Jego słów. Marta natomiast zajmowała się wystawną obsługą. Przystanąwszy, powiedziała: Panie, nic cię to nie obchodzi, że moja siostra zostawiła mnie samą przy obsłudze? Powiedz jej, aby mi pomogła. Pan rzekł jej na to: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o tak wiele, a tylko jedno jest potrzebne. Maria wybrała dobrą cząstkę i nie zostanie jej ona zabrana. Jak pewnie wszyscy wiemy, Marta, Maria i ich brat Łazarz to byli przyjaciele Pana Jezusa. Pan Jezus chętnie odwiedzał ich. Przede wszystkim z opowieści o wskrzeszeniu Łazarza dowiadujemy się, jak bliska, taka bardzo głęboka była relacja tego rodzeństwa z Panem Jezusem. Ale też ta dzisiejsza Ewangelia w jakiś sposób też to oddaje, o tym opowiada, chociaż akurat dzisiaj nie ma mowy o Łazarzu. Może wtedy akurat go nie było w domu, może był w jakiejś podróży poza domem. Natomiast Pan Jezus przychodzi do domu swoich przyjaciół i nic dziwnego, że Marta, jak tu jest powiedziane w tym tłumaczeniu Biblii Pierwszego Kościoła, zajmowała się wystawną obsługą, że chciała podjąć Pana Jezusa jak najlepiej, po prostu godnie, co zapewne miało być wyrazem jej miłości. Natomiast jej siostra nie dołączyła do niej. Usiadła, jak czytamy, u stóp Pana Jezusa i słuchała Jego słów. Słuchała Jego słów. I zobaczmy, co się dzieje dalej. Można by na pierwszy rzut oka pomyśleć, że Pan Jezus nie był przekonany, nie ma takiego przekonania, że jeden powinien drugiemu pomagać. No bo na pierwszy rzut oka można odnieść wrażenie, że Marta miała rację. Dlaczego miała się sama wszystkim zajmować, to znaczy tym przygotowaniem stołu, posiłku? Dlaczego miała się zajmować sama? No ale dobrze wiemy z Ewangelii, że Pan Jezus był bardzo wrażliwy na punkcie pomagania ludziom, choćby właśnie niedawno rozważaliśmy, czytaliśmy, rozmyślaliśmy nad Ewangelią o miłosiernym Samarytaninie. Czyli wiemy, że dla Pana Jezusa to było bardzo ważne, żebyśmy sobie wzajemnie pomagali. Pamiętamy też wiele słów Pana Jezusa o tym, jak ważna, jak piękna jest służba w ogóle jeden drugiemu, że kto chce być pierwszy, niech będzie sługą wszystkich. Więc tu raczej nie o to chodziło. Kiedy Pan Jezus nie zareagował po myśli Marty. Tak, bo on nie zrobił tego, o co go Marta prosiła. Marta powiedziała: powiedz jej, mojej siostrze, aby mi pomogła. I myślę, że powodów, dla których Pan Jezus nie powiedział Marii, no pewnie Marta ma rację, pomóż jej. Myślę, że Pan Jezus tego nie powiedział przede wszystkim z tego powodu, że Marta przyszła do Niego. Zauważmy, że Marta nie przyszła do Marii.
by jej powiedzieć, poprosić ją, pomóż mi. Nic nie wskazuje z Ewangelii, myślę, że to byłoby zapisane, gdyby najpierw Marta poprosiła Marię o pomoc, Maria by odmówiła i wtedy Marta by dopiero przyszła do Pana Jezusa. Nie, ona od razu przychodzi do Pana Jezusa i mówi: ty powiedz Marii, żeby mi pomogła. To mi przypomina wiele takich sytuacji, kiedy rozmawiam z ludźmi, to często właśnie słyszę, że ludzie chcą, żeby Pan Bóg zmienił drugiego człowieka, żeby wpłynął na drugiego człowieka. Tak, i tak się dzieje wtedy, kiedy chcemy po prostu, żeby drugi człowiek żył, postępował według naszych przekonań, według naszej woli. I zauważmy, że Pan Jezus w to się nie angażuje. Jedynie zwraca Marcie uwagę, że to, co Maria robi, to nie jest złe. Maria wybrała w tym momencie, że będzie słuchać Pana Jezusa. Nie wybrała czegoś złego. Nie było tak, że na przykład przyszedł Pan Jezus, Marta zajęła się przygotowaniem posiłku, a Maria sobie poszła, nie wiem, do sąsiadki. Nie. Zauważmy, że Maria zajęła się tym, co jest też dla Pana Jezusa bardzo ważne. Na pewno dla Pana Jezusa ważne było to, żeby zjeść. Tak jak każdy człowiek chciał jeść. I myślę, że bardzo się cieszył z tego, że Marta przygotowuje posiłek. I ja nie odbieram tej Ewangelii jako tych słów dzisiejszych Pana Jezusa jako jakąś formę, jakąś postać krytyki Marty, że zajmuje się takimi sprawami, przygotowaniem stołu. Nie, natomiast Pan Jezus mówi, Że może niepotrzebnie, Marto, wymagasz od Marii innego zachowania, porzucenia dobrej rzeczy, którą ona robi. Tutaj to tłumaczenie jest wierniejsze. W innym tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia jest powiedziane, że najlepszą cząstkę obrała. Nie, tam jest powiedziane dobrą cząstkę obrała. Czyli właśnie nie, Marta jakby nie akceptowała dobrej rzeczy, którą robi Maria, która dla Pana Jezusa też była ważna. Pan Jezus chciał podzielić się czymś, opowiedzieć. To jest też służba, kiedy się kogoś słucha, przy nim jest. I Pan Jezus zapewne cieszył się zarówno tym, co robiła Marta, jak i tym, co robiła Maria. I nie dał się wciągnąć właśnie w taką próbę ze strony Marty, by sobie w gruncie rzeczy podporządkować Marię. Bo jeszcze raz powtórzę, zauważmy, że Marta nie prosi Marii, tylko mówi Panu Jezusowi, żeby On wpłynął na nią, żeby ona się zachowywała tak, jak Marta chce. Tak, i Pan Bóg się nie angażuje w takie rzeczy, w nasze jakby spory, a przede wszystkim jakieś próby wymuszenia na kimś, żeby robił to, co my chcemy. Pan Jezus jest bardzo otwarty na nasze wybory. I ja odbieram te słowa, które Pan Jezus powiedział do Marty w ten sposób, że po prostu Pan Jezus mówi, a słuchaj, a może to już wystarczy. To, co przygotowałaś, może jakoś nie jest konieczne, żebyś zrobiła więcej ponad to, co ty chcesz, masz siły. Jeśli mówisz, że potrzebujesz pomocy, czy na pewno? Może wystarczy to, co zrobiłaś i już w związku z tym pomocy żadnej nie potrzebujesz. Martwisz się i niepokoisz o tak wiele. Może właśnie nadmiernie, za dużo chcesz, może Marta tutaj wykazała się jakimś perfekcjonizmem, czyli chciała zrobić coś, czego nikt od niej tak naprawdę nie wymaga, nie oczekuje.
To jest jakaś forma też, to może być, no, nie chcę powiedzieć, że tak na pewno było w przypadku Marty, ale to może być pewną formą egoizmu. Ja się pokażę, jaka jestem wspaniała, no ale ponieważ to wymagało bardzo dużo pracy, już czuła się zmęczona, no to włączając jakby w to Pana Jezusa, próbuje zmusić Marię, żeby jej pomogła. Pan Jezus się w to nie angażuje. Natomiast zwraca uwagę na to, że czasami właśnie bardziej nawet niż jedzenia człowiek potrzebuje być wysłuchanym. Tak, ja muszę powiedzieć, że bardzo sobie cenię, nie? Jeżeli ktoś podejmuje mnie jakimś dobrym posiłkiem, kiedy go odwiedzam, bo widzę w tym miłość po prostu. Ale jednak chyba najczęściej, kiedy kogokolwiek odwiedzam, to raczej dla mnie jednak większą wagę, większe znaczenie ma to, że ktoś chce mnie posłuchać. Albo też sam chce mi coś opowiedzieć. I chyba tak każdy z nas ma. Owszem, trzeba coś jeść też, żeby żyć. Ale jak to mówi Słowo Boże, nie samym chlebem żyje człowiek. Jeszcze bardziej nawet niż chlebem żyje bliskością, relacją, słuchaniem się, byciem ze sobą. Tak, gdzie to jedzenie jest raczej tylko dodatkiem, jakimś tłem, uzupełnieniem, no właśnie. I może po prostu o tym jest ta dzisiejsza Ewangelia. Często się mówi, że Maria jest tutaj wzorem, przykładem kontemplacji. I pewnie tak. Ale może przede wszystkim jest po prostu wzorem słuchania, takiej empatycznej, zasłuchanej obecności, której każdy z nas bardzo potrzebuje, a czego my często nie doceniamy. I dlatego Pan Jezus nie zaangażował się w ten spór między Martą a Marią.
Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.